Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamildrzeniek.pl. Czwarty dzień czerwca 2022 roku, a to oznacza kolejkę numer 30 w klasie okręgowej Katowice-Sosnowiec. Sparta Katowice rywalizowała na wyjeździe z Tęczą Błędów. Goście przyjechali po kolejne 3 punkty, które miały utrzymać ich w walce o awans do czwartej ligi. Zobaczmy składy obu drużyn. Tęcza Błędów 1 Harkawy, 16 Wędziński, 4 Szabla, 10 Kapias, 5 Skalski, 6 to Fredyk, 15 Mroczek, 11 Paździor, 9 Sawicki, 20 Kujon, 14 Ból. Sparta 12 Skocz, 5 Krawczyk, 3 Szal, 19 Sarzała, 21 to Sobotka, 6 Hołota, 10 Będkowski, 8 Markosjan, 17 Witkowski, 14 Weber, 13 Wlaś. O godzinie 17 rozpoczęło się spotkanie Tęczy ze Spartą. Szósta minuta spotkania, Będkowski z rzutu wolnego dorzuca tą piłkę, zgrywa to Hołota do Michała Szala, ten strzela z woleja. Piłka poszybowała jednak nad bramką Mateusza Harkawego.
Chodź, Maniuś, no co?
3 minuty później Sparta wychodzi z akcją prawą stroną. Wiktor Weber. Ładnie uruchomił Daniela Krawczyka. Krawczyk w polu karnym wykłada do Fabiana Wlasia. Ta piłka jednak nie dochodzi. To jeszcze nie koniec tej akcji. Będkowski uderza na bramkę. Jest gol dla Sparty Katowice. Ósma minuta spotkania. Będkowski w swoim stylu, piłka na lewej nodze. No i nie zdążył zainterweniować Mateusz Harkawy. To już minuta 15, dorzuca Sobotka. Jest tutaj jeszcze Daniel Krawczyk, Wiktor Weber zgrywa. Wlaś do Tomasza Hołoty, ładne, soczyste uderzenie z pierwszej piłki. Tuż jednak nad poprzeczką gospodarzy. 21 minuta, jedna z nielicznych akcji Tęczy Błędów. Próba dośrodkowania wyłapana jednak pewnie przez Michała Skocza. Tracą piłkę gospodarze, mają w środkowej strefie boiska Będkowski, który doskonale uruchamia Webera. Weber wyrzucił się nieco do boku, no i trafił tylko w boczną siatkę. Druga połowa. Kamil Witkowski wycofuje do Będkowskiego, ten ładnie piętką do Hołoty. Hołota strzela! Pewnie broni to Mateusz Harkawy. W międzyczasie mieliśmy też odrobinę hiszpańskiej, a w zasadzie polskiej korridy.
Wracamy na boisko, bo w 52 minucie brutalne wejście Daniela Krawczyka, które najpierw zdaniem sędziego kończy się żółtą kartką. Protestują jednak gospodarze. Ukarany żółtą kartką Kamil Fredyk. No ale po konsultacji z sędzią liniowym arbiter główny zmienił swoją decyzję. Żółta kartka została anulowana, a Daniel Krawczyk ukarany kartką czerwoną. Decyzja zrozumiała, no i jak najbardziej słuszna decyzja sędziego. Reakcja Tomasza Hołoty mówi w tej sytuacji wszystko. Sparta nie zamierzała jednak poprzestawać. Doskonała piłka teraz do Kamila Witkowskiego. Ten na lewej stronie boiska wpada w pole karne i strzela drugą bramkę dla Sparty Katowic. 64. minuta tego spotkania i goście prowadzą w Błędowie już 2-0. To minuta 71. Wiśniowski do Będkowskiego, ten doskonale uruchamia Hołotę. Hołota mógł zrobić wszystko. Fatalnie jednak przestrzelił, nie naciskany przez żadnego z rywali. Jedna z nielicznych akcji gospodarzy. Piłka na prawej stronie boiska dorzucona w pole karne, odbija to Skocz. Jeszcze nie koniec tej akcji. Twarde starcie Tryby z Weberem jeszcze w polu karnym. Szarżował Przemysław Sawicki. Nie udało mu się jednak oddać strzału na bramkę Michała Skocza. Minuta 77 i kontrowersja w tym spotkaniu. Markocjan do Witkowskiego. Sędzia liniowy podnosi jednak chorągiewkę. W ostatnich sekundach bramki szukali jeszcze gospodarze, ale to uderzenie Przemysława Sawickiego w bezpiecznej odległości od bramki Michała Skocza. Sparta wygrywa zatem kolejne spotkanie i dopisuje 3 punkty w ligowej tabeli.
No na pewno ten mecz w naszym wykonaniu zdecydowanie lepszy niż ostatnio. Pierwsza połowa pod nasze tango, zabrakło tam gdzieś bramki na 2-0, ale też to boisko nie ułatwiało. Wymiarowo fajnie duże, ale jakościowo no to tutaj były czasem takie sytuacje, że gdzie była pewna piłka do opanowania, gdzieś wyszła na Audi i z tego gdzieś nam zabrakło bardziej klarownych sytuacji, żeby skończyć to bramką na 2-0, ale na pewno na duży plus. No druga połowa się zaczyna po błędzie Daniela Krawczyka, tutaj nie ma co mówić, ewidentna czerwona kartka, nierozważne wejście w przeciwnika, no i graliśmy w dziesiątkę, ale graliśmy bardzo mądrze i mieliśmy też sytuację na kolejne bramki, dlatego dzisiejszy mecz na pewno na duży plus. Drużyna realizowała plan, Zagraliśmy dobre spotkanie, mogło być tych bramek więcej, ale nie narzekajmy, bo w tym meczu chodziło nam, żeby się podnieść z poprzedniego meczu, gdzie był bardzo słaby styl, to w tym meczu już było to zdecydowanie lepiej.
Pierwsza połowa pod nasze dyktando. Byliśmy naprawdę zjednoczoną drużyną, co w ostatnich meczach było ciężkie do zauważenia. Ostatnie mecze mieliśmy takie troszkę słabsze, ale dzisiaj pokazaliśmy prawdziwy charakter w drugiej połowie, kiedy przyszło nam grać w 10 od 50. minuty. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego wyniku.
Katowiczanie cały czas głośno deklarują, że nie złożyli broni w walce o awans do czwartej ligi.
Nadal trwa, póki wygrywamy, to trwa i zbliżamy się do tego kluczowego meczu. Zostały nam jeszcze dwa spotkania i musimy wszystko zrobić, żeby te mecze wygrać i potem będziemy się przygotowywać do Sosnowca i zrobimy wszystko, żeby im tam fetę zepsuć i żeby w ostatniej kolejce jeszcze było ciekawie.
Już od początku przygotowań zakładaliśmy tę walkę o awans, więc cel jest niezmienny.
Kolejne spotkanie podopieczni Michała Czyża zagrają już w najbliższą sobotę na Rapidzie o godzinie 11:00 podejmować będą Grunwald Ruda Śląska.